Witajcie, dzieciaki. Niedługo święta. Ja już odliczam dni. Myślę, że wy też. Dzisiaj chciałabym wam przeczytać fragment z Pisma Świętego. Myślę, że niektórzy z was znają e, ten psalm, bo będzie to psalm. Posłuchajcie. Pan jest moim pasterzem. Nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Przywraca mi życie. Prowadzi mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska dodają mi otuchy. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Mój kielich jest przeobfity. Tak, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim na długie dni. Zagadka dla was. Czy wiecie, kto napisał ten psalm? Kto jest jego autorem? Zadanie dla was. Dowiedzcie się, kim autor tego psalmu był dla Pana Jezusa, co ich łączyło. No i dla ambitnych jeszcze, dla takich, którzy bardzo chcą. Zachęcam, abyście się nauczyli chociaż fragment tego psalmu na pamięć. Pamiętacie? Zaczyna się tak. Pan jest pasterzem moim. Nie brak mi niczego. Prawda, że fajne? Pozdrawiam was serdecznie. Pa!